Witajcie serdecznie, po dłuższej przerwie wracam do Was do nagrywania. Miałem trochę tam swoich rzeczy na głowie. Jesteśmy świeżo po Xbox Partner Preview, więc postanowiłem nagrać swoje 3 grosze. Najpierw wymienię tytuły, te, które mnie oczywiście interesowały, było tego więcej. Kilka z moich przemyśleń na ten temat. No to cóż, kochani, nie przedłużając, jedziemy! Dodatek do Alan Wake'a 2, Lake House, przepraszam, Lake House. Pięknie wygląda, świetnie wygląda. Podstawka Alan Wake'a 2 skończona, wymasterowana, zarąbista gierka. Polecam Wam serdecznie, tym bardziej, że teraz na dniach wychodzi wersja pudełkowa, więc warto się pochylić i naprawdę dać chłopakom zarobić, bo moim zdaniem jedna z najlepszych gier tamtego roku. Sprawdźcie koniecznie, nawet jak nie lubicie horrorów, ja też ich nie lubię, ale ta gra po prostu, no wow, czekam na dodatek, mam już tam wykupione te duperele, żeby tylko w momencie premiery zaciągnąć i cieszyć się z dodatku, bo jakaś przerwa od Diablo musi być, bo cisnę teraz, powiem wam, w Diablo dodatek jak powalony, niedługo na kanale. Dalej, słuchajcie, no niespodzianka, będę się tu posiłkował. Niespodzianka, no bo słuchajcie, chłopaki, nasi Polacy, Bloober Team, ostro, ostro ciśnie. Cieszę się, słuchajcie, że Silent Hill 2 okazał się jednak sukcesem i udała im się ta gra, bo na pierwszych materiałach, nie oszukujmy się, nie wyglądało to zbyt apetycznie, ale cieszę się, że dowieźli to, bo było to trudno to dowieźć, bo to jest jednak gra kultowa, fanów ma masę. Jest to jedna z lepszych części Silent Hilla 2 i Silent Hillów, bo to nie może być jedną z lepszych części Silent Hillów 2, bo jest to Silent Hill 2, ale jest to jeden z lepszych Silent Hilli i cieszę się, że chłopaki Polacy dowieźli to, ludzie są zadowoleni, grają, świetny tytuł z klimatem. No i cóż, tymczasem to nie koniec, bo mamy Cronos The New Dawn, to nowa gra twórców właśnie Silent Hill 2 Remake'a, Bloobera, naszych Polaków. Niby w przyszłym roku premiera, wygląda intrygująco, wygląda bardzo fajnie. Survival Horror, odkąd mówię, spróbowałem Alan Wake'a Survival Horrora, czy też tam po prostu horrora, horrorowatego typu gry, bo tak jak wam wspomniałem, nie byłem fanem. No czekam, czekam, podoba mi się fajnie. I teraz słuchajcie, po Silent Hill 2 mają ogromny, uważam, mają ogromny kredyt zaufania u ludzi i może się to naprawdę sprawdzić i może być to fajny tytuł, za co oczywiście trzymamy kciuki. Słuchajcie, oczywiście pokazali też kolejną Yakuzę. Powiem wam szczerze, że już uważam, że ta seria idzie w złą stronę i to już jest trochę do pożygu. Do pożygu. Dajcie chłopaki już spokój, dajcie nowy silnik, dajcie ludziom ze 2 lata odpocząć od tego i naprawdę wróćcie z jakimś mocnym i No, wiecie dobrze z czym. Także jedziemy dalej, a dalej pokazali fajną, stylową gierkę rysowaną Mouse PI for Hire, P&I for Hire, PI, nie wiem, ciężko mi to, P.I for Hire. Fajnie, bardzo przypomina Cupheada, oczywiście pod kątem stylu i grafiki, także mnie cieszy ta animacja, bo też jak zobaczyłem Cupheada, to zawsze mówiłem, chciałbym zobaczyć strzelankę z taką grafiką, więc fajnie, fajnie, że... No i też polska perełka, przepraszam, kolejna polska perełka, więc kurczę, Polacy do dzieła, czekamy na więcej. Później pokazali taką grę Mistfall Hunter. O ile sama koncepcja, słuchajcie, no jakoś jak tak poczytałem, no areny, teamowo, coś tego, no kurczę, nie, ale sam gameplay, muszę powiedzieć, wyglądał naprawdę bardzo, bardzo fajnie, bardzo, bardzo ładnie i przyjemnie, więc też chętnie ogarnę, sprawdzę. Pytanie, czy to będzie jakiś early access, bo chyba nie zaczaiłem, czy to będzie w Game Passie, czy nie będzie w Game Passie, ale miło, że coś się, słuchajcie, dzieje. Także mamy Mistfall Hunter i wygląda to szczerze całkiem, całkiem przyjemnie. No, ciekawe, więcej informacji na temat tego tytułu na pewno by nam się przydało, bo lubię takie po prostu tytuły, a nie do końca wiem, a też bardzo mało tu jest, słuchajcie, świat fantasy, gdzie zmierzymy się z wieloma bestiami i staniemy naprzeciwko walecznym wojownikom, w tym berserkerom czy strażnikom. Wydaje się, że sporą rolę odegra starcia z przeciwnikami, a rozgrywka może być różnorodna dzięki postaciom o umiejętnościach. No i w zasadzie tyle. No tam, słuchajcie, za dużo nie mamy wiadomości na temat tej gry. Później oczywiście też pokazali Subnautica 2. Trafia do Game Passa. Kto by pomyślał? No, w zasadzie z tych gier, no to jest pierwszy tytuł Game Passowy. Ja w jedynkę nie grałem, ale wiem, że gierka miała masę fanów, świetnie się sprzedawała i też długo ludzie czekali na sequel, więc okej, zobaczymy, zobaczymy. Lecimy dalej. A dalej, słuchajcie, to sobie zostawię na koniec. Remedy przedstawia FBC Firebreak. To kolejna gra osadzona w uniwersum Control, czyli jakaś strzelaneczka od chłopaków z Remedy. I zobaczymy, jak to kurczę skończy z tymi grami, bywa różnie, no ale jeżeli mam być szczery, to Remedy w gry i w strzelanie potrafi, więc jestem strasznie ciekaw też, co to będzie, czy to się im uda, czy mi się nie uda.
No, czas pokaże, ja tu mówię, wrzucam na luz z takimi grami, bo to wiadomo, jak one ostatnio kończą. Miejmy tylko nadzieję, że też nie będzie jakichś za dużo poprawności w tych grach, bo dobrze wiemy, że tego my, gracze, nie potrzebujemy. No i słuchajcie, na koniec sobie zastawię grę, którą zobaczyliśmy po raz pierwszy na Xbox Showcase. Niewiele nam pokazali, w zasadzie taki rendero trailer tam był, CGI trailer był tam. No i teraz coś faktycznie więcej. Mówię o Wuchang, Fallen Feathers. Niczym Black Myth Wukong? No, zobaczymy. Powiem tak, gra wygląda raz bardzo fajnie i ciekawie, a raz jakoś tak trochę za przesadnie, zwłaszcza te czary, tam jakaś walka z takim dużym przeciwnikiem, a zaraz znowu walka, strzelanie, stunowanie, dekapitacja, no kurczę, no w Game Passie, no to grzech będzie nie sprawdzić. Główna bohaterka całkiem spoko. Zobaczymy, zobaczymy. Prezentuje się to naprawdę ciekawie. Też chyba w 2025 roku. Nie jest to żaden ekskluzyw, wychodzi też na playaczka, żeby nie było. No i no cóż mogę powiedzieć. Wygląda naprawdę zacnie. Mam nadzieję, że wyjdzie coś fajnego i że to będzie gra, która będzie bardziej przypominać slashera niż kolejnego klona Dark Soulowej mitologii, bo powiem wam szczerze, że ja nie jestem fanem Dark Soulowych mechanik. Raczej jestem fanem Sifów, Batmanów, Ninja Gaidenów, Bayonet, Devil May Cry'ów. O, w tą stronę bardziej mi blisko i takich gier mi, powiem wam szczerze, brakuje. Więc mam nadzieję, że coś z tego będzie właśnie slasherowego. No cóż, kochani, w zasadzie to tyle. Ogólnie bez szału, ale coś tam nowego zobaczyliśmy. Przede wszystkim było to takie, chyba w zasadzie z dnia na dzień to zapowiedzieli, bo zazwyczaj trochę to tam dają znać, a tutaj tak no rzucili chyba przedwczoraj, no że jutro czy pojutrze coś takiego będzie miało miejsce, więc plus za to fajnie, że znienacka, fajnie, że coś pokazali. Ja, tak jak wam wspomniałem, to jest dla mnie takie, ja lubię takie, nawet małe, może niewiele pokażą, ale coś tam się dzieje, przypominają o sobie, więc więcej takich nawet małych imprez, czy to właśnie State of Play, czy to właśnie ten Xbox Partner Preview. Bardzo fajnie, bo to rysuje, pokazuje, na co możemy czekać, kiedy mniej więcej to może być, a nie tylko raz na rok jakaś, słuchajcie, wielka impreza, bo uważam, że raz na rok jedna duża impreza to zdecydowanie za mało. Czekamy na te showcase'y, teraz czekamy cały czas, no kiedy Playak dowali z jakimś swoim show. Pytanie, czy w ogóle coś jeszcze zrobią, czy sobie zostawią, bo zaraz jest jeszcze Video Game Awards. Ciekawe, no ciekawe, słuchajcie, no dziwne, Sony już coś powinno, zaraz mamy listopad za pasem, a tutaj cisza, spokój i nie wiadomo, A Sony wiemy, że no też coś musi odpowiedzieć na tego Microsoftowego showcase'a, którego mieliśmy w czerwcu, w mojej urodziny zresztą. No przydałaby się jakaś odpowiedź, przydałyby się jakieś solidne gameplaye, jakieś solidne gry. Co z tym Wolverinem? Wiemy, też coś już dzisiaj czytałem, że coś tam już zaraz niedługo ma być, ale dawajcie, walczcie, bo Microsoft naprawdę, można lubić, nie lubić Xboxa, no ale w czerwcu pokazali naprawdę sporo fajnych, ciekawych gier, które w przyszłości ukażą się na Xboxa i to część z tych gier już w przyszłym roku, więc no co jest Sony, dawać, dawać, jak to się mówi, tak? No cóż, kochani, dajcie znać, co wy o tym wszystkim myślicie, jak wam się podoba taka formuła, bo naprawdę nie możemy po tych materiałach, po takich małych imprezach spodziewać się cudu. Trzeba też, musimy, my gracze musimy się nauczyć, że to jest tylko właśnie taki pokaz, tutaj podrapanie nas po brudce, pogilganie nas po zapachami, żeby nas tu zapaszkami, żeby nas tu, słuchajcie, no troszeczkę rozbudzić, przypomnieć o sobie, ale też żebyśmy się nie spodziewali cudów i ja się właśnie po tych imprezach raczej cudów nie spodziewam, tylko zobacz, jesteśmy, żyjemy, to będzie, tamto będzie, fajnie, że się coś dzieje i tyle. Dajcie znać, jak wam się podoba formuła, czy chcielibyście, żeby było częściej takich małych imprez i ogólnie, czy duże imprezy powinny być raz na rok, czy raczej właśnie podzielona na pierwsze 6 miesięcy i drugie 6 miesięcy, tak żebyśmy mieli co tam, wiecie, żyć, jak to się mówi. No bo nie oszukujmy się, nie wiem jak wy, ale ja dalej lubię sobie usiąść i obejrzeć te całe showcase'y takie i tam walą z tymi grubymi rurami i czekać na te gierki i mieć nadzieję, że przynajmniej 2-3 tytuły, a może więcej, faktycznie mnie zainteresuje. Trzymajcie się, kochani. Cześć, yo!